Witam wszystkich na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na czerwiec. A czerwiec przynosi nam e, różne daty, na przykład pierwszego czerwca to Dzień Dziecka, także zadbajmy o nasze dzieci. E, potem będzie też pełnia Księżyca i no oczywiście nów i pełnia Księżyca, nów szóstego, pełnia e, chyba dwudziestego drugiego z tego co pamiętam. No i oczywiście będzie początek kalendarzowego lata i to zacznie się dwudziestego czerwca, ten letni czas. Będziemy mogli się cieszyć no, latem już teraz w pełni oczywiście. No, różne tutaj astrologiczne też są informacje, jeśli chcecie, to można też posłuchać o tym. Także pobieżnie z tego, co w datach to powiedziałam. I jeszcze na koniec jest warsztat reinkarnacyjny, który organizujemy w Bydgoszczy, więc zapraszam na ten warsztat. To jest ostatni weekend um, czerwca. Plan duszy, kurs online odbędzie się kolejny na jesień, także zapraszam, jeśli ktoś jest zainteresowany, to można się zapisywać, jest sporo czasu. Jeszcze zapraszam na moją stronę internetową w w w kropka plan duszy kropka p l, tam znajdziecie różne interesujące być może informacje na temat planu duszy, są czytania tarota, jeśli ktoś chciałby sesję indywidualną, to jak najbardziej można sobie tam wybrać. I jeśli chcielibyście posłuchać wywiadu z Włodkiem Osińskim, który będzie prowadził warsztaty reinkarnacyjne, to tutaj umieszczę taką literkę i w rogu, żeby można było sobie kliknąć i odsłuchać naszą rozmowę, którą przeprowadziliśmy w kwietniu o duszy i nie tylko. Także zapraszam wszystkich do czytań na czerwiec. Witam wszystkie ryby w czytaniu na czerwiec. Patrzymy na Wasze energie teraz. Będzie kabalistyczny tarot, jedna karta. I jeszcze będziemy mieli inne talie. Talia tarota jeszcze jedna i talia wyroczni, trzy talie wyroczni. No i taki jest plan. Zaraz rozłożę te karty i zobaczymy, co z tego będzie wynikać. Jeszcze przetasuję w ten sposób. No i zobaczymy, jaka historia się tutaj wyłoni.
Ok. Ta karta. Osiem mieczy. Hmm. To jest taka karta, która pokazuje, że coś potrzebuje się uwolnić, albo potrzebujecie mentalnie się zbudować i wyjść z jakiejś pułapki. E, tutaj mm, jest e, pewnego rodzaju mm, zaciemnienie, zaciemnienie wizji w ogóle, jakieś takie e, zawężenie też wizji, może to lepsze słowo, ponieważ to, to jest tutaj aktywność umysłu i to już jest spora aktywność umysłu, który mm, wyobraża sobie i podaje tylko niektóre rozwiązania, które są dostępne dla umysłu. Ponieważ, tak jak to słyszałam kiedyś, Wayne Dyer powiedział, że my w ogóle nie powinniśmy być negatywni, te nasze myśli są ograniczające, my nie znamy wszystkich odpowiedzi i nie znamy wszystkich rozwiązań. A często zamykamy się w obrębie właśnie jakiegoś katalogu, który jest bardzo zawężony i absolutnie nie przystaje do rzeczywistości, która faktycznie wokół jest. Także to jest bardzo taka intensywna aktywność umysłowa, która tutaj gdzieś tam w czerwcu będzie mogła Wam towarzyszyć. Zatem, zatem zobaczymy, co tutaj jeszcze druga talia przedstawi i wtedy jakieś takie podsumowanie też i kwintesencja za pomocą tych też tych trzech kart wyroczni z trzech talii. No dobrze, to zobaczymy tak. Na początek Wasza energia, jak ona się tutaj objawi. To jest przeszłość, która ma wpływ na to, co się będzie rozgrywać w teraźniejszości. I przyszłość. Ja mam okno otwarte, więc możecie usłyszeć tutaj to, co pomaga, jakieś hałasy, a tutaj to, co przeszkadza, może przeszkadzać i może pomagać. Tutaj coś ekstra, jakieś informacje i tutaj cała kwintesencja, czy jakieś podsumowanie, rezultat, jak to się może potem pokazać. W atmosferze jest czwórka mieczy. Czwórka mieczy jest kartą spokoju, jak widzicie. Spokoju i takiego, takiej stabilizacji. Być może, czytając kartę ośmiu mieczy, można by powiedzieć, że W odniesieniu do tej czwórki, że powiela się tutaj jakby ta czwórka w ósemce. Jest ten sam żywioł, więc mamy tutaj taką sytuację, w której mamy odpocząć, tak? W której nie mamy zaprzątać sobie głowy niczym i jakby wyluzować. Czwórki poniekąd jako kwadraty, powiedzmy, w odniesieniu jakoś symbolicznie do kwadratu, mogą pokazywać jakieś zamknięcia. Być może chęć wyciszenia się, być może właśnie chęć zamknięcia się w takiej przestrzeni swojego umysłu, a tutaj to już jest jakby podwojone w tej ósemce mieczy, że nie chcę, żeby ktoś mi przeszkadzał. To może być chęć uzdrawiania też swojego umysłu i mm, odpuszczania pewnych rzeczy, czy w ogóle zamknięcia po to, żeby zdać sobie sprawę, że mm, nie ma tego, czego poszukuję, jakby sprawdzić to samemu. No, myślę, że takie uspokojenie, czy nawet medytację, bo można powiedzieć, że ta karta czwórki mieczy w atmosferze mocno przedstawia tutaj taką sytuację, kiedy ta cisza w postaci zamknięcia się na bodźce, mamy oczy zamknięte. Pokazana jest tutaj noc, czyli można spać, można medytować, można zamknąć drzwi i czuć się w pewnym sensie odizolowanym, czy odizolowaną od tego, co może przeszkadzać. Także no, tak to wygląda. No zobaczmy, co z przeszłości tutaj. Czwórka kielichów. Mamy zatem sytuację, w której powtarza się jakby, no tu czwórka i tu czwórka, powtarza się czwórka w tym sensie, czyli czwórka kielichów, emocje, czwórka mieczy, umysł. No i mamy tutaj pokazaną sytuację, w której ktoś jest emocjonalnie zamknięty, niegotowy na przyjęcie, czy otwarcie drzwi, czy w ogóle otwarcie się. Tutaj podobnie, tak? Więc gdzieś krąży i tu kwintesencją jest być może ta ósemka mieczy, czyli no taka podwójna kłódka. Nie chcę się otwierać, nie chcę dopuszczać, nie chcę dopuszczać do siebie żadnych bodźców być może, bo potrzebuję pobyć sam ze sobą czy sama ze sobą. To też może być taka sytuacja. Będziemy odkrywać karty po kolei. Teraz zobaczę dla odmiany, jaka tutaj u Was jest energia. Uuu, haha, diabeł. Czyli no, jest to kart-, karta takiego mm, kusiciela. To jest, to są kajdany, to są łańcuchy, to jest przywiązanie do czegoś, do sposobu życia, do sposobu bycia, do konsumpcji też. I Wy przedstawiacie się właśnie jako taki, taka więź. To też może być strach przed otwarciem się na zewnątrz. To może być zamknięcie się w sobie, przywiązanie do pewnych sposobów działania, czy myślenia, czy ro-, to, to są też nałogi, tak, czy pewnego rodzaju Zachowania, które mm, wypracowane są dzięki temu, że ktoś nas może w młodości wystraszył, albo z przeżyć, które wcześniej miały miejsce. Budujemy wokół siebie właśnie czasem taki mur poprzez to, że wcześniej doświadczyliśmy jakichś traumatycznych wydarzeń, albo nie widzimy tutaj wyjścia. Ewidentnie gdzieś tutaj jesteście mocno wpływowi, powiem. Uwaga, ryby, na to, co czujecie. Może chcecie się zamknąć właśnie przed yy, i obronić być może przed tym diabłem, który tak czy siak jest w nas wszystkich. Mamy sobie i diabła, i anioła i to trzeba wiedzieć i zdawać sobie z tego sprawę. Czasami strach jest bardzo pomocny, bo ostrzega nas przed niebezpieczeństwem. Jeśli nawet boimy się czasami wyjść naprzeciw czemuś, czy otworzyć oczy, żeby zobaczyć jakąś sytuację, albo zobaczyć, że problem jest we mnie, tak? Bo czasami tak jest, problem jest we mnie i ja nie chcę go widzieć. Dlatego zakładam na oczy opaskę, dlatego odsuwam się od innych albo zamykam oczy. I to bardzo mocno tutaj wybrzmiewa. No zobaczmy, co tutaj w teraźniejszości. Dziesiątka mieczy. No to jest dobra wiadomość. Nawet jeśli byście myśleli, że nie. Jest tu progres, ponieważ tutaj mamy ósemkę mieczy, tutaj jest dziesiątka. W czerwcu te męki czy jakieś takie rzeczy mogą dobiec końca. Rzeczy typu myślenie takie, że nic mi się nie udaje, wszystko jest skończone, czy, czy wszystko jest trudne, może dobiec końca. Może dobiec końca jakiś etap albo sposób myślenia. Możecie być może zdać sobie sprawę z tego, że w ten sposób, działając w ten sposób, myśląc w taki sposób czy inny, nie jesteście w stanie znaleźć szczęścia czy miłości. No i tutaj ta zmiana musi nastąpić. Tu to trochę tak jest, jakby dno się miało oberwać, tak? I już jak się oberwie, to już nigdzie niżej się nie spadnie. Karta dziesiątki mieczy jest w tym momencie bardzo y, obiecującą kartą, ponieważ tu tylko możemy iść w górę, tak? Tylko możemy odbić się od dna. Przyszłość. Rycerz monet. A to już jakiś konkret dla Was. Jest tutaj informacja, że gdzieś tam pojawia się taka pomoc w postaci rycerza. Rycerze to są osoby, które są tutaj często w takim, w takim sensie pomo- niesienia pomocy, wspierania, dawania wsparcia, a ten rycerz szczególnie jest bardzo pomocny. Ja bym powiedziała, że może się pojawić w Waszym życiu jakaś nowa osoba, ktoś, kto może Was mocno zainspirować jakimś dalekosiężnym pomysłem, czymś takim bardzo konkretnym i będzie bardzo zaangażowany w to, jednocześnie oferując, wyciągając dłoń z tym konkretem w Waszą stronę, tak? Będzie to być może coś, co będzie pomaga- pomagało Wam tutaj zobaczyć, że no, nie wszystko złoto, co się świeci, że tutaj trzeba być może zmienić myślenie, żeby móc w ogóle zrealizować coś, co niekoniecznie musicie robić sami albo w pojedynkę tak naprawdę opuszczeni, bo czasami czujemy się bardzo opuszczeni i zagrożeni w tej karcie ósemki mieczy. Diabeł to też, tak jak mówiłam, strach, więc tutaj może być strach i obawa. Zobaczymy tą ekstra poradę, tak bez, zupełnie bez porządku i powiem Wam, że to jest też dobra wiadomość. Kolejna trójka w postaci koła fortuny, to są wielkie arkana. To jest karta, która mówi, że fortuna kołem się toczy. Nie dość, że coś się zakańcza, to los się zmienia. To koło, to trochę jak w kole, w kole fortuny w teleturnieju, przekłada się czasami właśnie na te pozytywy i nagle wygrywamy coś i los Wam tutaj będzie pomagał, w tym sensie chcę to powiedzieć, więc to jest tak, że ten miesiąc czerwiec jawi się jako zakończenie pewnej kryzysowej być może sytuacji, czegoś, co było trudne, co nie spędzało Wam sen z powiek i nie tylko, co Was dobijało, tak można powiedzieć, fizycznie nawet, tak? Pozbawiało energii też. Idzie zmiana i to jest dobra wiadomość. Także ta zmiana jest o krok właściwie tuż za zakrętem. I tu mamy rycerza kielichów. I to jest ta dostępność, ta porada, to, żeby kochać, żeby otwierać się, żeby działać zgodnie z intuicją, żeby nie wahać się, nieść kielich, w przypadku tej karty. Tutaj jest ten kielich dostępny, ale jakby niezauważony, a tutaj jest oferowany, więc jakby jesteście w tym miejscu, w którym możecie go przyjąć. I tutaj jest taka informacja, przyjmuj to, co zostaje ci dane i nie obawiaj się, nie zamykaj się. Jeśli czekasz na miłość, to jeśli jesteś w miejscu zamkniętym albo w takim ogromnym strachu i analizowaniu wszystkiego, co z tego wyniknie, no to do niczego nie dojdzie. Tutaj by trzeba było podjąć pewne ryzyko i tutaj los Wam ma pomóc w tym. Tu jest rycerz i tu jest rycerz. Oni są bardzo zgodni. Tutaj jest woda i jest ziemia, więc jest tu duża współpraca. Tu coś płynie i ma przepływać. Ma się ruszać, ma działać. Macie zrzucić kajdany i wyswobodzić się tutaj ze wszystkich ograniczeń umysłu i otworzyć się na miłość, na szczęście, na takie wszystkie rzeczy, których szukamy.
No i zablokowana tutaj może być decyzyjność. E, tutaj jakby z jednej strony chcecie być zamknięci i boicie się otworzyć, a z drugiej strony chcielibyście już skorzystać z tego otwarcia. I tak może to trwać. Mam wrażenie, że tutaj ta energia tej dwójki, mm, będziecie z jednej strony chcieli już skończyć, ale to może jeszcze troszeczkę potrwać, zanim faktycznie y, zrzucicie jakiś balast albo y, wejdziecie w tą nową y, jakąś energię, która mm, wchodzi po skończeniu czegoś, czy po zamknięciu jakiegoś okna, w którym byliśmy i które mm, no, dawało nam jakiś widok, ale to był widok bardzo ograniczony. Teraz potrzebujecie większej wizji, czy innej wizji, totalnie innego podejścia. Ta decyzyjność tutaj jest w tym, do czego macie mały dostęp albo jest to zablokowane w pewnym sensie, więc możecie tak być jakby w rozkroku i nie umieć podjąć decyzji. Strach Was może bardzo blokować i tutaj ten taki trójkąt mamy dziesiątkę, diabła i tą dwójkę monet. Zablokowani, tak? I w jaki sposób to odblokować? Co z tym zrobić? Hmm. Piątka monet. Poszukać miejsca, w którym możecie poprosić o pomoc, możecie poprosić o wsparcie. Nie macie przeżywać w samotności problemów swoich, macie się nimi podzielić, macie poszukać ciepła. Ciepła i przytulić się tam, gdzie to ciepło jest, czyli w takim miejscu, gdzie inni ludzie budują jakby dom otwarty, budują miejsca, w których można znaleźć to ukojenie i wyciszenie. Tutaj ta intuicja jest dla Was jak najbardziej potrzebna i pójście z otwartym sercem, czy próba otwarcia serca, praca z sercem, medytację serca, no to możecie wszystko wykorzystać po to, żeby tutaj poradzić sobie, jeśli będziecie mieli takie trudności właśnie w czerwcu, jeśli chodzi o emocje, umysł. Możecie nie widzieć wyjścia z sytuacji na przykład jakiejś, ale to dobiegnie końca i to, tak jak mówiłam, jest dobra wiadomość. Jeszcze dociągnę kartę, jak może wa- wasza energia się zmienić. Gdybyście zakończyli, skorzystali z zakończenia, odważyli się na to. No, wejdziecie w taką siłę i moc wiedzenia, czego chcę. Wiem, czego chcę i zrealizuję to i będę realizować to z całą swoją mocą, tak? Tutaj jest królowa buław, to może być też e, taka pomocna dłoń, e, obserwację kogoś, kto jest takim szefem swojego życia, kto potrafi mm, Wyobrazić sobie, zainicjować też albo nowy związek, albo y, przemienić siebie, tak? Zobaczyć siebie w innych szatach. Y, I myślę, że to może być bardzo pomocne. Może się zmienić wasza energia właśnie w ten sposób, albo właśnie może do was dotrzeć ktoś, kto wam będzie pomagał i was będzie wspierał. Y, jak tutaj może dalej po tej dziesiątce mieczy pojawić się, co się może pojawić po dziesiątce mieczy? Ku końcowi czerwca, być może właśnie u Was arcykapłanka, czyli wejście w totalną intuicję i ta arcykapłanka jest na, tutaj naprzeciwko, obok dziesięciu mieczy, czyli intuicja ogromna kontra umysł, który jest ograniczony i właściwie nie widzi rozwiązań. I tutaj jest zakończenie i wejście w taką przestrzeń serca. I tu uwalnia się w tym momencie decyzyjność, więc mam wrażenie, że tutaj ten miesiąc będzie może wyzwaniem dla Was, ale finałowo może być bardzo uwalniający. Uwalniający od strachu, od, o, od takich um, ograniczeń właśnie często, które mówią nie, nie, nie poradzisz sobie, albo ojej, ty tego y, nie zrobisz, albo ludzie obserwujący nas z boku widzą rozwiązania, a my stoimy i mówimy nie, nie, to się nie da, ponieważ nas, nasze przekonania wewnętrzne nas blokują. Jeszcze karta dodatkowa na tą piątkę monet. Co tutaj znajdziecie? Króla kielichów, czyli bardzo fajną energię stabilności emocjonalnej, takiego bycia człowiekiem, który rozumie, że czasem są wzloty, a czasem upadki, że bardzo mocno łączenie się z intuicją pomaga podejmować decyzje, pomaga znaleźć wspaniałych ludzi, kiedy otwieramy się na innych, kiedy nie krytykujemy, kiedy nie oceniamy, to nagle się okazuje, że jesteśmy w przestrzeni, która powoduje, że przyciągamy do siebie wspaniałych ludzi. I jest to fantastyczne. Myślę, że jest to bardzo dobre czytanie dla tych, którzy tracą nadzieję albo uważają, że już nic ich w życiu może nie czeka. To czeka Was bardzo dużo, bardzo fajnych emocji, bardzo fajnych doświadczeń. Ale pracujcie nad sobą w sensie medytacji sercowych, prze-, przepływu energii, wdzięczności też i uwolnienia się od strachu. Strach często nas blokuje. Jeśli sami nie radzicie sobie ze strachem, potrzebna, potrzebna jest pomoc, ale nikt na siłę też nie będzie Wam narzucał niczego. Więc myślę, że potrzebujecie zrozumieć siebie i ruszyć po pomoc, jeśli potrzeba.
Poza tym y, takie, takie proste czynności życiowe mogą nam dać bardzo dużo przyjemności i mogą uwolnić od tych strachów. Uporządkowanie przede wszystkim w życiu swoim, uporządkowanie swoich myśli, tego, co właśnie, co nas często może ograniczać. Być może przeczytanie jakiejś nowej książki, wysłuchanie jakiegoś wykładu, zapisanie się na jakieś warsztaty czy kurs. A propos, zapraszam na krąg reinkarnacyjny właśnie w Bydgoszczy, który się odbędzie pod koniec czerwca. Także no, myślę, że bardzo dużo od Was zależy i postarajcie się zanurzyć w przyjemności życiowe, żeby ten strach odszedł.
I zaufajcie, że nawet jeśli spadacie,
To zawsze może odnaleźć się taka przestrzeń, w której ten upadek będzie mocno zamortyzowany. Tutaj na pewno jest upadek, który, no jakby to nazwać, nie kończy się tragicznie, raczej kończy się takim odbiciem się. To, co mówiłam na początku. Odbijacie się tutaj od dna i zaczynacie wzlatywać, bo skąd wiemy, że ta osoba spada? A może właśnie odbiła się tutaj od trampoliny i wznosi się w górę. No, co prawda mamy tu słowo falling, a, czyli upadek, ale tutaj chodzi o to, żeby zaufać, że niektóre rzeczy dzieją się po coś.
I tutaj u Was jest tu jakieś oczyszczenie. To jest czyszczenie wód, czyli takie mm,
Wykrystalizowanie i aktywacja życiowych sił. Macie zanurzyć się w swojej intuicji, macie być w swoim żywiole, macie być sobą, nie unikać wyzwań, bo unikanie wyzwań też do niczego nie prowadzi. Jeszcze zerknę, co autorka pisze na temat tego upadku. To jest karta trzydzieści pięć. I ona tutaj pisze, że jest to poddanie się i akceptacja właśnie jakiegoś pokonania. Jeśli umysł was chce pokonać, to poddanie się temu, jakby nie, nie dawanie temu siły i ponieważ kiedy zaczynamy walczyć, to dodajemy temu siły, czyli utrata kontroli i pozwolenie temu strachowi przepłynąć, emocjom przepłynąć, pozwoli, żeby ten upadek był zamortyzowany. Także oczyszczenie to jest w pewnym sensie. I macie taki miesiąc oczyszczenia, wyjścia z jakiegoś kryzysu i zobaczenia światełka w tunelu. Także to jest bardzo dobry tutaj znak. Jeśli chcecie, przeanalizujcie to sobie wewnętrznie. Postarajcie się zanurzyć na przykład w jeziorze, bo jest dosyć ciepło, czy w wodzie w ogóle, w sensie morze też, czy gdziekolwiek chcecie. I postarajcie się pobyć w tej ciszy, która jest w wodzie.
I właściwie to tyle ode mnie na ten moment. Ja Wam życzę bardzo udanego czerwca i żebyście zakończyli z sukcesem jakiś trudniejszy czas, jeśli takowy był. Do zobaczenia.